Witam Ciebie właśnie teraz. Postanowiłem, po pierwsze wrzuciłem już filmik nowy na swój kanał i teraz nagle postanowiłem zrobić coś takiego, że teraz jest minus jedenaście stopni, leży śnieg, takie śnieżno, fajna pogoda i postanowiłem pójść do lasu, mam tam drążki, zrobić trening, nagrać to i pod koniec się rozebrać i osypać się śniegiem. Zrobić takie morsowanie. Więc zobaczcie, co z tego wyjdzie i <laughs> mam nadzieję, że wam to się spodoba i ja nie zachoruję i w ogóle nie, <laughs> nie, nie wiem, nie, nie wiem, co może ze mną się stać. Ale właśnie czasami mam takie myśli w głowie, że kurde, nagle siedzę czy coś czytam i nagle w głowę przylatuje taki jakiś albo projekt, albo, albo pomysł na nagrania w filmiku, więc idę to realizować. Zobaczcie. Popatrzcie, ile jest śniegu. Ja teraz lecę nagrywać coś dla was do lasu. Właśnie <laughs> możecie zobaczyć, jak teraz wyglądam i za chwilkę zobaczycie, jak będę wyglądał. Postanowiłem zrobić rozebrany trening. Nie wiem, czy mi się uda, naprawdę. Jakby tutaj jeszcze w Gdyni u mnie nie było czegoś takiego. Jak jestem w Polsce, już pięć lat nie miałem takiej zimy. Uff. I naprawdę tutaj się odczuwa minus trzynaście. Jakby było znacznie więcej, naprawdę. Minus siedemnaście na pewno. Na pewno, śmiało daję. Po prostu popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę, mi czegoś takiego brakowało. Takich widoków mi naprawdę brakowało. Już dawno nie widziałem takich widoków. Naprawdę jest bardzo zimno, bardzo zimno. Wyszedłem tu paru, parę minut jestem na dworzu. Już, już jest bardzo zimno. Wziąłem takie rękawice, ale palce nie są chronione. Zamówiłem sobie fajne kilka par rękawic. Jeszcze do mnie nie przyszły. No więc... Hu, a swoje zapomniałem. I tyle, więc wziąłem te. Naprawdę jakby zawsze mi brakowało takiej zimy. I ten pomysł mi wpadł do głowy tak parę minut temu. Siedziałem w domu i postanowiłem zrobić coś takiego fajnego. Po prostu wziąłem, spakowałem się, <laughs> zrobiłem herbatę po prostu, ale chyba nie wypiję trochę. I tyle, idę, idę. To jest taka góreczka, z niej jadą, zjeżdżają ludzie.
Fajne okolice. Zrobię pierwszą serię w ubraniu. To będzie coś takiego jak podciągania, dipy i może jakieś burpeesy. Zobaczymy.
O, ale jest zimno. Jest zimno. Właśnie zrobiłem teraz taki trening. Postanowiłem nie zdejmować spodnie, tylko zdjąłem całą górę i w środku czuję takie ciepło. Naprawdę jakby nie miałem takiego szoku termicznego, tylko właśnie palce marzną i naprawdę jakoś aż takiego mrozu nie czuję, tylko bardziej śnieg taki twardy i czułem, jaki jest twardy, jak się nim rzucałem na siebie, to jakby jakimś szkłem po sobie dzierałem. Ale naprawdę bardzo fajne jest. Może pomorsuję. Nigdy nie morsowałem naprawdę. Oprócz tego challenge'u dwadzieścia jeden dni lodowatego prysznica, prysznicu, <laughs> prysznicu, prysznica, nieważne. To tylko takie miałem styczności z jakimś zimnym hartowaniem i tak dalej. Ale nie, jeszcze, jeszcze, yy, jeszcze morsowałem, ale to takie, taki prorób, jak to po rosyjsku się mówi, że jakby jak jest lód i się yy, jego bije i się robi taką dziurkę i właśnie tam się wchodzi, wskakuje i kilka razy pod wodę się nurkuje i wychodzi. Właśnie coś takiego miałem, jak miałem może czternaście, piętnaście lat, szesnaście, coś takiego robiłem może z dwa, trzy razy. Ale żeby tak morsować, żeby być w wodzie dwie, trzy minuty, to jeszcze czegoś takiego nie robiłem. Na pewno to będzie fajne doświadczenie. Coś takiego zrobię. Naprawdę. Tylko też raźniej jest, jak z kimś to się robi. Jak jest większa grupka ludzi, wtedy też jest taka motywacja.
I tak dalej. Więc zobaczyliście mój trening. Mam nadzieję, że was motywowałem. I chcę wam powiedzieć, że takie momenty, jak macie jakiś impuls w głowie, jakiś pomysł, realizujcie od razu. Tak powstały moje projekty treningowo-rozwojowe. Tak powstają moje filmiki. Tak powstaje ogólnie moje życie. I to jest fajne. I wiem, że mogę osiągnąć dużo różnych rzeczy fajnych, sukcesu. I idę do tego. I wiem, żeby to osiągnąć, trzeba po prostu realizować wszystko, co mi się nasunie do głowy. I tyle. Na pewno jakiś z tych pomysłów doprowadzi mnie do tego sukcesu. Więc ja lecę do domu, piję herbatę, idę pod zimny, pod gorący prysznic, ale też na koniec też zrobię taki zimny. Wypiję witaminę C, żeby troszkę wzmocnić organizm, żeby troszkę jakoś wzmocnić mięśnie, ponieważ witamina C też dobrze wpływa na mięśnie. I tyle, więc pozdrawiam, mam nadzieję, że wam się podobało. Korzystajcie z takiej zimy, yy, sanki, yy, narty, cokolwiek i idźcie, spacerujcie nawet do lasów, nad morze, nad jeziora, morsujcie. Pozdrawiam. Z wami był Mini Arni, Archie i się spotkamy za niedługo, więc pozdrawiam, do zobaczenia.